Hejka, witam Was dzisiaj w filmiku, w którym pokażę moją kosmetyczkę we wrześniu. Pokażę Wam kosmetyki właśnie, które używałam, które mi się sprawdziły i które Wam polecam, także zapraszam do oglądania. Pierwsza rzecz, która naprawdę bardzo mi się sprawdziła, to jest taka szczotka. Jest to szczotka z Rossmanna, ona kosztuje na promocji około szesnaście złotych. Jest to taka prosta rzecz, a ja jestem bardzo zadowolona z tej szczotki. Myślałam, że ta przestrzeń taka duża będzie za duża, ale jest idealna nawet do cienkich włosów, czy to do grubych, każdego rodzaju włosa jest naprawdę bardzo fajna, nie plącze się nic, jak czeszemy właśnie włosy, ma wygodną rączkę, tylko trzeba właśnie pamiętać o regularnym yy, myciu. Następną rzeczą również do włosów jest to taki spray, to spray z Syossa. Jest to spray przeciw właśnie gorącej temperaturze, ale tutaj z dodatkiem keratyny. Powiem, że moje włosy po nim naprawdę są świetnie wygładzone, takie wyprostowane, ale właśnie tutaj chodzi o efekt wygładzenia. I się sprawdza świetnie, gdy używam suszarko-lokówki, także tutaj też yy, polecajka ode mnie, ma bardzo fajny ten rozpylacz. Tutaj jeszcze do włosów mam taką maskę, jest to maska do włosów wysokoporowatych. Ja stwierdziłam, że kupię ją, przetestuję, naprawdę jak widzicie zużyłam ją dosyć sporo, ma przepiękny zapach. Taki egzotyczny też i naprawdę powiem Wam, że ta maska mi się sprawdza. Włosy po niej są naprawdę bardzo wygładzone, takie niepuszące się i ten blask na włosach naprawdę utrzymuje się dość długo. Wystarczy naprawdę jej niewiele, można ją trzymać nawet kilka minut, nie trzeba właśnie trzymać takiej maski do czterdziestu czy tam do ilu minut. Mi naprawdę kilka minut na włosach starcza i powiem Wam, że ten efekt jest dla mnie zadowalający, także tutaj też ode mnie polecajka. Przejdźmy teraz sobie do kategorii ciało. Tutaj rzeczą, która mi się naprawdę sprawdziła, jest to ten krem z Ziai. Jest to właśnie balsam z witaminą C, z niacynamidem i bardzo lubię tą serię z Ziai. Bardzo fajnie nawilża skórę. Też dorwiecie często na promocji ten balsam i naprawdę bardzo ma przyjemny zapach. Konsystencja tego balsamu nie jest jakaś za ciężka, jest bardzo lekka, przyjemna, taka wodnista troszkę. Niewiele wystarczy tego balsamu, żeby właśnie ta skóra była tak bardzo ładnie nawilżona, a sama konsystencja jest bardzo przyjemna, jak widzicie. Następnie jest to dezodorant w sprayu od Isany. Nie zliczę, ile ich miałam, naprawdę utrzymują się bardzo długo, przepięknie pachną, nie pozostawiają jakichś białych śladów na ubraniach czy na skórze. Bardzo Wam polecam ten dezodorant i dorwiecie też go w Rossmannie za kilka złotych. Wiele zapachów jest, które Wam się spodobają. Mój ulubieniec to jest Candy Sky, również jest takim o zapachu mango, no po prostu do wyboru, do koloru. Następną rzeczą jest to Isana żel pod prysznic. Ja naprawdę lubię te produkty Isany, są one tanie i cena do jakości też naprawdę jest godna polecenia. Ten żel jest naprawdę bardzo fajny, ma on taką właśnie perłową konsystencję, zostawia delikatny zapach.
Jest to zapach taki właśnie kobiecy, delikatny, taki właśnie perłowy, bardzo ma fajną konsystencję i starcza też na długo. Mogę ją Wam polecić, ona jest fajna, starcza mi na naprawdę długo, a mam ją chyba z pół roku. Bardzo taki kwiatowy, delikatny zapach, nie jest właśnie on taki przytłaczający i tutaj mamy właśnie takie kwiatowe, tropikalne zapachy. Ona też nie utrzymuje się jakoś długo, ale ten zapach jest naprawdę bardzo taki ładny i odświeżający. Zapomniałam o tym produkcie, jest to właśnie antyperspirant i powiem Wam, że to jest chyba najlepszy antyperspirant, jaki używałam. Jest to właśnie z Garniera i nie pozostawia on żadnej jakiejś takiej tłustej formuły, struktury na naszych pachach, nie odbija się właśnie na ubraniach, także tutaj ode mnie też szczera polecajka. Do rąk również mam taki mini kremik, jest to kremik do rąk z Semilaka. Dostałam ten kremik w prezencie od chłopaka i właśnie to był kremik z kalendarza adwentowego. Po prostu ten krem pięknie pachnie. Jest to taki kobiecy, z klasą zapach. Właśnie nie pozostawia takiego ciężkiego filmu na naszej skórze i powiem Wam, że on jest naprawdę bardzo przyjemny, delikatny, ale czuć, że właśnie ręce po nim są takie odżywione. Przejdźmy sobie teraz do kategorii pielęgnacja i makijaż. To chyba będzie moja ulubiona kategoria, także zaczynamy sobie od takiej pielęgnacji. Pierwsze. Ten tonik naprawdę czyni cuda. Mam wrażenie, że jak używałam tego produktu na moim czole, gdy miałam właśnie kaszkę, zauważyłam z kolejnym dniem, że jest jej coraz mniej. Także tutaj naprawdę ode mnie szczera polecajka. Jak widzicie, jest to kolejny produkt właśnie z tej serii Ziaja C B trzy. Te produkty tanio dorwiecie w Rossmannie, a uważam, że ten produkt zasługuje na dziesięć na dziesięć. Kolejnym produktem do pielęgnacji twarzy jest to Bielenda Supreme Lab intensywny odżywczy krem na noc z ceramidami. Ja używam już kilka dni z rzędu, a raczej nocy i powiem Wam, że naprawdę polecam go. Wiem, że w tym filmie może się bardzo dużo słów przeplatać, polecam, ale szczerze, no jest on wart swojej ceny. Ja tutaj mam wersję trzydzieści mililitrów, dorwałam go na Cocolicie za około chyba trzydzieści złotych, także myślę, że też fajna jest cena do jakości. Bardzo fajną, bogatą konsystencję i naprawdę przepiękny ma zapach. Jest to właśnie taki delikatny, ja wyczuwam trochę cytrusowo-kwiatowy zapach. Nie jest też to bardzo jakaś taka wodnista konsystencja, nie jest to też ciężki kremik, tylko taki lekki, także tutaj polecam. Tutaj mam taki produkt, jest to retinol z Nacomi. Rzecz to jest naprawdę u mnie nowość. Ja przy tym produkcie jestem bardzo ostrożna, bo słyszałam dużo opinii, że można sobie właśnie tym retinolem zaszkodzić. Jesień to jest idealny czas, żeby wprowadzić sobie retinol do naszej pielęgnacji. Ja go używam zawsze na noc, pamiętajcie o nim też. I właśnie przy rutynie z retinolem warto pamiętać o S P F-ie na dzień. I naprawdę ten retinol to nie jest takie serum, to jest bardziej taki krem. I nie jest to właśnie taka wodnista konsystencja, tylko to jest taki Też taki kremik, ale taki kremik o bardzo lekkiej konsystencji. Ja na razie nie zauważyłam, żeby coś z twarzą mi się działo złego, także sobie testuję powoli. Do pielęgnacji twarzy również mam taki krem pod oczy z Isany. Ja sobie niedawno go kupiłam i powiem Wam, że on jest poprawny, naprawdę sprawdza mi się ok. Szczerze nie wiem, czy zredukował jakoś moje sińce pod oczami, ale myślę, że trochę je rozświetlił. Nie są one aż takie bardzo ciemne, tylko właśnie jasne i naprawdę on kosztował siedem chyba złotych i właśnie jego formuła też jest bardzo delikatna, szybko się wchłania. Ok, więc teraz przechodzimy do kategorii makijaż. Jest to krem B B od Misshy, to jest koreańska albo japońska firma. Ten krem B B ma bardzo lekką konsystencję, po prostu skóra po nim wygląda jak nasza skóra bez żadnego podkładu, kremu czy cokolwiek innego byście na nią nie nałożyły. Ale właśnie co może w tym kremie odstraszać, to są właśnie kolory. Mam kolor dwadzieścia jeden i naprawdę on może wydawać się trochę taki szarawy. Wam, że jak później nałożycie róż, wklepiecie go sobie gąbeczką, nałożycie puder, to naprawdę ten kolor nie jest taki straszny, jest on właśnie taki lekki, właśnie wpasowuje się w naszą cerę. Jego formuła jest naprawdę bardzo lekka, także, także tutaj nie obawiajcie się o jakiś efekt maski. Na lato on był idealny, teraz na zimę też może być, ale właśnie jak dołożycie sobie więcej jakichś tam produktów do makijażu. Nie wiem, czy rozpoznajecie ten produkt, ale to jest korektor od Eveline. Czytam, to jest to Liquid Camouflage. Ja tutaj mam odcień zero trzy. Bardzo taki delikatny korektor na jakieś drobne wypryski. Jest to właśnie mocno kryjący korektor. W środku wygląda tak, nie przecieka ani nic, także tutaj naprawdę bardzo duży plus. Jego formuła też nie jest jakoś bardzo taka ciężka, jest to po prostu lekki korektor na co dzień. Tutaj mam mój ulubiony płynny róż Eveline Wonder Match. Ja mam kolorek zero pięć. Na moim TikToku bardzo dużo testów z nim się pojawiało, makijaży, także i tutaj Wam naprawdę go polecam, tylko właśnie minus, okropny minus za to opakowanie, które po prostu przecieka. I ten róż naprawdę utrzymuje się długo na skórze, po prostu zachowuje się jak naturalne rumieńce, nie jest to właśnie taki ciężki róż, jego kolor jest też bardzo przyjemny. Mam taki róż w kamieniu. Jest to róż z Ekocery. Ja tutaj mam kolorek Tango, on wygląda tak. I powiem Wam, że naprawdę on się długo utrzymuje. Intensywny dosyć róż i trzeba z nim naprawdę bardzo mocno uważać, żeby nie przesadzić i nie narobić sobie gdzieś jakiś plam. I jego dorwałam też na Cocolicie za około kilkanaście złotych, także tutaj ode mnie polecajka. Mój ulubiony teraz produkt do brwi jest to właśnie Claresa True Glue. Jest to żel do laminacji brwi. Naprawdę włoski po nim się zachowują jak beton. Nie pozostawia po pierwsze białego jakiegoś nalotu. Jego formuła taka żelowa jest bardzo przyjemna do brwi.
Zapach troszkę nie zachęca, ale powiem Wam, że naprawdę te włoski utrzymują się do końca wieczoru. Dla mnie to naprawdę się liczyło, żeby ten żel trzymał mi brwi. Myślałam na początku, że jego konsystencja będzie taka, a tylko utwardzi na chwilę, a później się odkształci czy coś takiego, ale nie, naprawdę kilkanaście godzin, ale dosłownie kilkanaście godzin Wasze włoski będą zachowywały się nadal jak beton. To tani produkt i ja na pewno będę sięgała po niego częściej. Tusze do rzęs. Tutaj mam tuszę z Eveline z linii Variette. Ja dzisiaj go mam na moich rzęsach i powiem Wam, że on nie odbija się, nie osypuje się, jest to właśnie taki godny produkt i jest to właśnie taka kompletna czerń. Powiem, że szczoteczka też jest bardzo fajna, nie jest to właśnie taka jakaś gruba, ten tusz właśnie wydłuża i pogrubia nasze rzęsy. Tusz z Eveline jest to właśnie ten zielony Extension Volume. On bardziej mi te rzęsy rozdziela, nie pogrubia jakoś bardzo, jego też szczoteczka się trochę różni od tamtego z Variety. Ten tusz jest taki bardziej na co dzień, taki bardziej delikatny. Też ulubieniec jest to właśnie puder z Paese, jest to puder ryżowy sypki. Naprawdę bardzo, bardzo go Wam polecam, szczególnie do cery tłustej. Moja skóra tłusta potrzebowała takiego pudru od zawsze, a ten jest właśnie idealny. Jest on dosyć drobno zmielony, ale czasami właśnie pojawiają się jakieś grudki. Ja nakładam to puszkiem. Polecam i cieszę się, że mogłam sobie w końcu pozwolić na jakiś produkt od Paese. Właśnie tutaj mam produkt do oczu. Jest to paletka. Ja używam tej paletki do oczu, do brwi, do kresek, także tutaj jest to bardzo taka wielofunkcyjna paletka. Mam takie kolory sylwestrowe, pojawiają się też jakieś brązy, nudziaki, biele. Po prostu ta paletka jest świetna. Jest to właśnie paletka z Eveline. Troszkę się zmyła, ale tutaj możecie zobaczyć tył, jak wygląda. Uważam, że taki produkt warto mieć w swojej kosmetyczce. Jest to właśnie taki wielofunkcyjny produkt. Można go zabrać na wakacje do kosmetyczki, także tutaj ode mnie też szczera bardzo polecajka. Konturówka z Lovely, jest to Perfect Line. Ja mam kolor osiem. Dzisiaj też mam na ustach, jest to właśnie taka jesienna. Właśnie ta konturówka jest idealna do jesiennego lip combo. Ja uważam, że naprawdę bardzo fajnie się nią pracuje. Jest to taka właśnie masełkowa, lekka konsystencja i naprawdę po ustach. Ona po ustach tak bardzo sunie delikatnie. Można sobie nadać właśnie fajny kontur ust, także tutaj też dorwiecie ją za około dziesięć złotych na promocji. Ostatnim produktem do ust, którym ja właśnie kończę każdy mój makijaż, to jest błyszczyk. Tutaj mam błyszczyk z Eveline, jest to Diamond Glow. Ja mam taki kolorek, nie wiem jaki to w sumie jest kolorek, ale naprawdę bardzo fajny i też idealnie nada się właśnie do takiego jesiennego lip combo.
Jak widzicie, on ma takie drobinki, ładnie połyskuje. Ten produkt na ustach pozostawia takie nawilżenie, ale również bardzo ładny kolor. Także jak widzieliście, to były moje wszystkie kosmetyki, które Wam polecam. I właśnie one we wrześniu skradły moje serce, bardzo fajnie mi się z nich korzysta, także mam nadzieję, że może któraś z Was coś ma, albo możecie coś od siebie polecić. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku, podzielcie się swoimi opiniami i zapraszam na kolejne filmiki. Bye!